Witamy Państwa bardzo serdecznie i niestety zaczynamy od bardzo smutnej informacji.
Czy ja wiem?
To już koniec jest. To już koniec jest.
Po roku nasze umowy zostały rozwiązane.
I to nie jest żart. Ale spokojnie, podpisaliśmy nowe. A to oznacza, kochani widzowie, że w 2019 roku program Co tam przejdzie istną, niesamowitą rewolucję.
Będzie tak szło, tak, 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 tak.
Tak wysoko, aż nas nie poznacie. Przede wszystkim jedna wielka zmiana.
Mamy służbowe stroje.
A, tak. Za hajs czyj balujemy teraz?
No właśnie tego nie wiem, ale już teraz moja rozmowa z szefem po emisji pierwszego programu Co tam rok temu.
Wypatrzyłeś ten sweter w jakimś nowym katalogu mody?
Dostałem go w prezencie.
A może do końca nie wiesz, co na siebie założyłeś? No, albo czujesz, że się wygłupiłeś, ale teraz nie chcesz się do tego przyznać.
Nie wiem, co do mnie mówisz, człowieku. Jak chcesz mi coś powiedzieć, to mów tak, żebym cię zrozumiał.
Chodzi mi o ten sweter, co go masz na sobie. Zająłeś go z pomocy dla powodzian? Pies ci go wszamał, a potem zwrócił? Chciałbym poznać historię tego swetra. Jak byłem w technikum, to nam takie na warsztatach dawali.
Bo nie oszukujmy się. Pracujemy w telewizji, a w telewizji wygląd jest najważniejszy.
Tak, to prawda.
To był maj, pachniała saska kępa szalonym zielonym bzem. A to był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem.
No ale nie zawsze, jak widzieliście. <laughs> Ale teraz mamy nowe, wypożyczone stroje. A miałem mówić, mogę powiedzieć, że to wypożyczone stroje, czy nie?
Nie możesz, bo nikt nie przyjmie tych ciuchów z powrotem.
No ale zobacz, bo mamy metkę tutaj.
Ale pachę przepoconą masz i potem jak ktoś będzie <laughs> przymierzał.
A to właśnie dlatego. Czekaj, to Zalando chyba wprowadziło większe metki, <laughs> tak żeby nie można było ich brać i później mi oddawać, jak podnosisz.
Tak, tak. Więc kupujemy te ubranie, zakładamy je raz, a potem wyrzucamy je do śmieci.
Jak to śmieci?
No, stać nas.
Nie stać.
Właśnie tak wybieraliśmy nasze ubrania. No to teraz poopowiadaj o swoim stroju.
Ja mam na sobie swoją własną prywatną koszulę.
Czyli bez zmian u Norberta.
<laughs> Czyli ty podpisałeś lepszą umowę.
Jest wygryw! No dobrze, szanowni państwo, jak widać, mam na sobie bluzę.
To jest kaszmir.
Tak.
Z tego robią dywany w Egipcie.
Mhm. To jest ciekawe, na ten materiał płaczą noworodki. Dzięki temu jest bardzo delikatny. Dzięki temu, jak go noszę, to czuję się jak prawdziwy faraon.
Koszulka?
Ha, koszulka, mój drogi. Koszulka jest zrobiona z atłasu.
<laughs>
To jest atłasowa, najprawdziwsza koszulka, ty się nie śmiej.
Klej był jakiś taki atlas?
<laughs> Atlas.
<laughs> Klej, okej.
Taki z bocianem, teraz są pożyczki z bocianem.
Tak. <laughs> Złote zęby to jest nawiązanie do formacji Yo i naszego ostatniego teledysku Kupiłem Suwa.
Ty nie reklamuj, już kupiłem suwa.
Polecam na YouTubie ponad 300 tysięcy wyświetleń.
<laughs> A ja polecam kolejną część programu Co tam? Ona już za chwilę, najpierw krótka przerwa. Program Co tam nagrywamy 4 lutego, ten odcinek.
Chyba nie powinniśmy o tym mówić, bo ściemniamy tak naprawdę, że wszystko jest na żywo.
Nie ma żadnego napisu na żywo tutaj.
Ale jednak nie. Ściemniamy.
Jest napis na żywo. Dajcie znać, czy jest napis na żywo. Nagrywamy 4 lutego i dlatego o tym mówimy, bo w ciągu ostatniego tygodnia bardzo dużo się rzeczy działo i nie wiemy, czy trafimy z tym newsem, o którym teraz będziemy mówić.
Tak. Na pewno nie jest to już nowy news, ale warto o tym powiedzieć i o tym przypomnieć, że po pierwsze Ewa Kopacz rzucała kamieniami w dinozaury, Stefan Niesiołowski zarwał łóżko z prostytutkami 30 razy przez 2 lata.
Mhm. Tak?
No i jeszcze jest Mariusz Kamiński, który?
Aha. Mariusz Kamiński całował się z psem i to wszystkie te informacje podobno poza kamieniami.
A pies wabił się tequila.
Tak, ale jeszcze Polska żyła przez 24 godziny aresztowaniem misie, no wiecie kogo, Bartłomieja M.
Coś jeszcze mamy? Bartłomieja M. Bartłomieja M., który dostał owsiankę na śniadanie.
Tak, potem były taśmy Kaczyńskiego.
Tak.
I chyba o tym chcieliśmy mówić, prawda? Dobrze pamiętam?
Nie mówmy o tym, bo to jest polityka i przestaną nas oglądać.
Dlaczego? Już teraz czas na taśmy Kaczyńskiego.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
To nie ta taśma, co ty włączyłeś?
<laughs> No to nie to?
<laughs> Nie.
No ja czytałem w Gazecie Wyborczej. Kaczyński się skompromitował.
Nie.
Wpisałem to na YouTubie, no i wyszło jak śpiewa hymn. No to nie chodziło o to?
Nie. Nie, to chodziło o dwa wieżowce.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jarosław Kaczyński chciał wybudować dwa wieżowce.
Tak. Tak, jeden dla brata i drugi dla siebie.
Człowiek, który nie ma konta, chciał zostać deweloperem, tak?
Tak jest. Mhm. I nie ma też firmy.
I co się stało?
Nie ma firmy, nie ma prawa jazdy.
Nie ma firmy, nie. Konta w banku też nie ma.
No i dlatego nie chciał zapłacić architektowi, <laughs> tak? To wszystko dlatego. To się...
Dlatego umówili się w sądzie, no.
No i to wszystko zostało nagrane. Nie wiadomo, kto to nagrał. Wiadomo tylko, że Roman Giertych jest prawnikiem <laughs> tego architekta. Ciekawe.
Przypadek.
Ciekawe, kto to nagrał. Ciekawe, kto to ujawnił w Gazecie Wyborczej akurat.
Myślę, że na pewno nie Roman Giertych.
Nie, to jest niemożliwe.
Nie, to jest prawnik, on ma, wiesz, swoje zasady.
On powiedział, że jego klient jest bardzo smutny z tego powodu, że te taśmy zostały opublikowane. I ja mu wierzę. Ja wierzę wszystkim politykom.
Daj pan spokój. Daj pan spokój.
To co, przechodzimy do całowania się z psem, czy...
Koniecznie, to najciekawsza część tego programu.
No więc, szanowni państwo, pan Kamiński, były szef CBA, podobno, znaczy Mariusz na pewno, ale podobno, po pijaku całował się z psem.
Mariusz. I to na kolanach, żeby oczywiście odpowiedni poziom zachować.
Ale sprostujmy już tę informację, którą podaliśmy. On się całował z suką, a nie z psem. Bo przecież nie jest homoseksualistą, on jest prawicowy, porządny, tak?
<laughs> Więc to się nie liczy. <laughs> Dokładnie. A pies bawił się tequila, przypominamy, więc piekło dwa razy.
I żeby było wszystko w porządku, dowiedzieliśmy się tego na czym? Na Komisji Śledczej do spraw reprywatyzacji. No bo wiadomo, o czym gadają na Komisji Śledczej do spraw reprywatyzacji.
O całowaniu z psem.
O całowaniu z psem. To jest bardzo logiczne. Nasza polityka jest bardzo logiczna i chcielibyśmy podziękować wszystkim politykom za to, co robią dla naszego kraju, czyli dają nam o czym mówić.
Dziękujemy.
A już za chwilę opublikujemy jako pierwsi w Polsce taśmy Piwowarskiego.
Nowe taśmy. To znowu my wracamy z taśmami Piwowarskiego.
To ja.
Co w nich znajdziemy?
Ja bym nie chciał o tym mówić. Ja mówiłem, nie mówmy o tym. To jest...
Ale przecież to tak działa, nie chcesz o tym mówić, a i tak...
Ale to jest wstydliwe, ale to jest wstydliwe dla mnie.
Nie, proszę. Proszę, wszystko dla oglądalności.
Szanowni Państwo, jakiś czas temu nastała moda na publikowanie różnych taśm. Zaczęło się od Rywina chyba, potem Lwa, tak.
Od lwa.
Potem były kolejne, jedne, drugie. Z każdej partii na kogoś są haki. I na mnie też niestety są haki.
Był Sikorski, był ten pan, co mówił o kamieniach, jak on był, Sienkiewicz?
Kamieni kupa, tak.
Henryk Sienkiewicz był nagrany.
Henryk Sienkiewicz. On z tymi kamieniami, to oni później rzucali tym dinozaury, co ciekawe, z tej kupy kamieni.
<laughs> I koło się zamyka.
<laughs> Tak jest, dokładnie.
No a teraz jest Piwowarski.
No niestety, w zeszłym tygodniu nieopatrznie, ja się wstydzę tego, no.
Nie no, ja myślę, że zrobiłeś to celowo, żeby ją urazić.
Powiedziałem, że wiadomości zaprezentuje Klaudia Bednarz. A tak naprawdę oczywiście prezentowała Marta Kiermasz. Zresztą są na to dowody, są taśmy. Mamy środę, 30 dzień stycznia, godzina 6 na zegarach, czas na wiadomości w Vox FM, które przygotowali i przedstawią Klaudia Bednarz, Paweł... Klaudia Bednarz, jeju, Marta Kiermasz, Paweł Doncbach, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Niektórzy mówią na to faux paux, a to po prostu twoja głupota wyszła na jaw.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam, Marta, w życiu nie nazwałbym cię Klaudią. Przepraszam. To się więcej nie powtórzy, naprawdę nie chciałem.
A jednak.
Wiem, to jest jednak godzina 6 rano, tak?
To zostanie w niej na całe życie. To nie jest tak, że ty sobie powiesz i to wleci, wyleci. Nie.
To było tydzień temu, w tym tygodniu już nie ma jej na poranku, bo obraziła się chyba. <laughs> Marta, ja cię serdecznie przepraszam, wiem, że jesteś fanką programu Co tam. Wiem, że wiesz, że ten program istnieje i to się więcej nie powtórzy.
A jeżeli zastanawia was, skąd wzięła się kula, to przyniosła ją Marysia Ochiewicz, więc chcielibyśmy bardzo jej podziękować. Na pewno umieścimy ją w napisach końcowych.
A przepraszam, ale do czego ta kula służy? Powiedz mi teraz,
Do wróżenia, patrz.
powiedz mi, Czopku, po co ty tę kulę chciałeś?
To jest kula do wróżenia.
Ale czy ty wiesz?
Z niej wywróżę naszą oglądalność. 0,001. Zgadza się?
A, czyli tam jedynka będzie. Myślałem, że ta kula symbolizuje naszą oglądalność, że będzie 0, 0, 0. Wszystko okrągłe, bardzo ładne, takie kształtne.
Nie, na końcu jest jedynka. Na końcu jest jedynka.
No dobra, Magda wycięła promocję, a to oznacza, że...
Świetnie. Kończymy dzisiejszy program. Bardzo dziękujemy.
Norbert Bienkowski.
Albert Binkowski i Konrad Piwowarski.
Zapraszamy serdecznie, żebyście nas śledzili na Instagramie.
Tak.
Pa. Buzi dupci.